Witajcie, kochane koziorożce, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop od 1 do 10 stycznia 2022. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, to jest horoskop ogólny, ale to, co usłyszysz, może być ważną informacją i wskazówką dla Ciebie. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Może zdarzyć się tak, że tych godzin wolnych nie będzie, to po prostu i przechodzicie do innego dnia, bo ten dzień może być zajęty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonisz z innego kraju lub innego kontynentu, gdzie obowiązuje inna strefa czasowa, musisz sobie ten czas po prostu przeliczyć. Ja z kolei dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście osoby zachęcam wszystkie do subskrypcji, które nie subskrybowały mojego kanału. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja też przypominam o Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów tygodniowych. I co? No i ruszamy. To by było na tyle, tak? Nie będę przedłużać i gadać. Zobaczmy, co się będzie działo, jeśli chodzi o koziorożce od 1 do 10 stycznia 2022 w sferze finansów. <clears throat> Finanse koziorożec. Koziorożce, uwaga na dokumenty. Tutaj być może coś będziecie kończyć, coś tutaj mogliście mieć przez jakieś papiery nieprzyjemności. Ktoś może coś ukrywał i tutaj nie do końca był uczciwy. Jeżeli będziecie podpisywać umowy, to też uważajcie, czytajcie uważnie tutaj umowy, by Was tutaj ktoś nie oszukał. Być może też jest jakieś takie trochę bolesne zakończenie jakiejś współpracy, albo miał być nowy początek, a niestety coś nie wyszło, też tak może być. Albo po prostu odcinanie, tak? To, co już minęło, to odcinanie od przeszłości, pozostawienie pewnych rzeczy, pozostawienie pewnych ludzi, no, pozostawienie też pracy może być, tak? Również, także tutaj dociągnę karty, zobaczymy, co będzie dalej. No, coś się podkreśla, że trochę było to bolesne, to co się tutaj kończy, ale już wychodzi słoneczko, więc w pewnym momencie mogliście czuć wypalenie. I teraz mogą się pojawić dwie propozycje, tak?
Albo jest jeszcze inna historia, tak jak powiedziałam wcześniej, zostawienie przeszłości i wejście w drugie drzwi, czyli w przyszłość. I jest as kielichów, tak? Kochani, róbcie to, co lubicie, to, co Wam sprawia przyjemność. Praca z pasją, tak? Po prostu połączcie to, bo to, no i właśnie, i tu będziecie mieć do wyboru kilka rzeczy, albo może być tak, że będziecie pracować w dwóch miejscach, że źródło dochodu będzie z dwóch miejsc. No macie ogromny potencjał, uwierzcie w siebie i po prostu działajcie, bo no macie tutaj duże pole do popisu, tylko po prostu musicie uwierzyć w siebie, odciąć się od tej przeszłości. To było toksyczne, to Wam nie służyło i teraz trzeba to pozostawić. I tutaj po prostu super energię, super początek i tak jak powiedziałam, może to być praca też w dwóch miejscach, więc nic, tylko działać, realizować się i spełniać swoje marzenia, kochani. Bardzo dobre energie, bardzo fajne karty. I teraz zobaczymy, co będzie u koziorożca od 1 do 10 stycznia 2022 w sferze uczuć, tak? Uczucia, miłość. Już patrzymy, co tutaj się będzie działo u Was, kochani. Też nowy początek się pojawia, albo jeżeli jesteście w związkach, to związek na nowych zasadach może być. Wydaje się, że na kogoś czekacie, tak? Tutaj wyczekujecie na kogoś. Ale dociągniemy jeszcze karty. Może na kogoś czekacie, może też się wybieracie w podróż, tak? Ale tutaj też jest ktoś, kto się broni przed uczuciem. Tu jest dużo ognia, namiętności, ale jak na razie nie widzę uczuć, kochani. Tu jest po prostu takie pożądanie seksualne. Zobaczymy, co nam następne karty powiedzą. Znowu jest cesarz. Tu może być kilka osób, tak? Ale jest też uczucie, miłość, znowu nowy początek. Może tutaj się pojawić po prostu kilka osób i nie będziecie wiedzieli, kogo wybrać. Wow! <laughs> No, w tej pierwszej dekadzie koziorożce macie tutaj bardzo duże powodzenie, ale tak, no jest ten kielich, czyli uczucie się też pojawiło, tak? Tu jeden pan czy pani może dużo mówić, ale za mało działać. Tu niektóre osoby, tu może być cesarz, tak? Osoba, która wie, czego chce. Druga osóbka to może być młodsza, ale to też to może być młodsza osoba, która no, może być dziecko też, tak? Że należy na dziecko zwrócić uwagę tu, jeśli chodzi o osoby, które mają już rodziny i mają dzieci.
Więc tu też zwróćcie uwagę, co to dziecko chce Wam przekazać. No i jest też rycerz buław, czyli tutaj jest chęć na romans, na taki romans, wiecie, przebojowy romans. Ale no rycerz buław to tak na poważnie do końca nie traktuje tej relacji. Więc może tutaj właśnie dlatego będziecie się bronić, tak? Nie będziecie wiedzieli, kogo też wybrać. No obserwujcie, po prostu róbcie casting, tak? Na osobę do stałego związku. Ale no dużo tutaj się będzie działo, także fajnie. <laughs> Dobra, zobaczymy koziorożce, co w energiach ogólnych i zdrowiu dla koziorożca od 1 do 10 stycznia 2022, co nam pokażą karty Lenormand. No tutaj możecie też dostać prezent, możecie się też pokłócić z jakąś kobietą, też tak może być, a może być po prostu dużo spotkań, tak, z kimś. Dużo też jest korespondencji, która Wam też daje takiego szczęścia, tak? Tu jakiś ruch może być po prostu w kierunku jakiejś relacji również. No to może też być seks, tak? Także tutaj też karty mówią o takim seksie, który Wam sprawia przyjemność. Drogie koziorożce, jeżeli stajecie się nerwowi, coś Wam tutaj, coś Was męczy, no to po prostu to trzeba rozładować to napięcie, tak? To albo pójść na spacer, pójść na siłownię, albo no w inny sposób jakoś to rozładować. Warto może się też oczyścić, wykąpać w soli, wypić jakieś zioła. Tutaj też taka delikatna dieta się podkreśla. No i też będziecie załatwiać jakieś dokumenty, które no tak jakby uda Wam się załatwić i będziecie szczęśliwi z tego powodu. Więc tutaj albo też dostaniecie jakiś prezent, też może tak być, że tutaj przyjdzie jakaś paczuszka, która Wam no po prostu sprawi ogromną radość. Warto też zrobić jakieś kontrolne badania, ogólne kontrolne badania, karty mówią, także takie tutaj energie wyszły. Zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty rady dla koziorożca od 1 do 10 stycznia 2022. Już patrzymy. Szanuj samego siebie. Sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. Tak? Czyli szacunek dla samego siebie, szacunek dla swojej wartości, dla swojego ciała. No może też właśnie informacja zadbaj o swoje ciało, tak? Czyli tutaj też może być taka informacja, żeby dbać o siebie. I druga karta rady. Bądź uprzejmy, tak? Jeżeli Ty będziesz uprzejmy do innych, to inni też będą dla Ciebie uprzejmi, czyli ta energia będzie do Ciebie wracać. Czyli taki, jaki Ty jesteś, ta energia wszechświat Ci będzie oddawał, tak? Więc tutaj tak to wygląda, moi kochani. To by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście ja zachęcam do łapek w górę, do komentarzy. Dajcie znać w komentarzu, z kim film rezonuje. Bądźcie też aktywni, osoby, które oglądają mój kanał, a nie subskrybowały jeszcze kanału, gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwonka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A ja Wam na tą dekadę życzę dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, wszystkiego to, co najlepsze. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Ściskam, całuję, buziole, papa, do następnego razu.